Nasz pomocnik cukiereczek M and M's, tak?
Tak.
Znalazł pasy. Jak inaczej te pasy się nazywają?
Zebra.
Zebra, bardzo dobrze. Słuchajcie, ale są bardzo ważne zasady, które trzeba zachować. Jak masz na imię?
Amelka.
Amelka nam powie. Chodź, Amelka, tutaj do mnie. Stań sobie tutaj. I żeby przejść po pasach, po takich pasach na drugą stronę, to najpierw musimy zrobić?
Spojrzeć w lewo i w prawo.
Tak. Dobrze, najpierw w lewo patrzymy.
Tak.
Super. Czyli najpierw patrzymy w lewo, potem w prawo
Potem w prawo. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
i potem jeszcze raz w lewo. Jak nic nie jedzie, to
Możesz przechodzić.
to możemy przechodzić. Zgadzacie się?
Tak.
Bardzo dobrze, brawa dla Amelki. Dziękujemy, piątka. Super. A słuchajcie, jak już przechodzimy po tych pasach, to czy wolno przebiegać?
Nie!
Nie wolno przebiegać. A czy przechodzimy wolno jak ślimaczki, żółwiki?
Dużym krokiem. Nie!
Nie.
Dużym krokiem. Szybkim.
Szybkim, marszowym krokiem. To chyba nam jakiś chłopak pokaże, jak to, jaki to jest szybki, marszowy krok.
Ja! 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 Ja!
Proszę, chodź. Jak masz na imię?
Wiktor.
Wiktor. Chodź, Wiktor, tutaj. Wyobraź sobie, że tu mamy pasy i pokaż tamtą stronę, jak będziesz przechodził po pasach. Dobrze Wiktor przechodzi? Jeszcze raz drugą.
Tak. Tak.
Super! Brawo dla Wiktora! Piątka.
Włoszczowscy policjanci spotkania z pierwszoklasistami w szkołach podstawowych prowadzą w ramach działań profilaktycznych pod nazwą Bezpieczna Droga do Szkoły. Większość tych spotkań przeprowadzili policjanci już we wrześniu. Dzisiaj takie spotkanie mamy w Zespole Placówek Oświatowych numer jeden we Włoszczowie. Policjanci podczas takich spotkań rozmawiają właśnie z najmłodszymi uczestnikami ruchu drogowego na temat bezpiecznego poruszania się po drodze. Tu między innymi dzieci mogą tutaj poznać podstawowe zasady bezpieczeństwa na drodze, czy przechodzimy w miejscach, ogólnie czy w których miejscach bezpiecznie możemy przejść na drugą stronę ulicy, co możemy ewentualnie zrobić, gdy nie ma chodnika, którą stronę drogi się możemy poruszać. I policjanci zwracają uwagę na elementy odblaskowe, które są tutaj bardzo ważną elementem, jeżeli chodzi o pieszych, zarówno tych najmłodszych, ale też dla osób dorosłych. Spotkania w, w ramach Bezpiecznej Drogi do Szkoły, większość tych spotkań policjanci przeprowadzili już w miesiącu wrześniu. Były to spotkania we wszystkich gminach na terenie powiatu włoszczowskiego. Dzisiaj znajdujemy się tutaj, u, znajdujemy się w Zespole Placówek Oświatowych numer jeden we Włoszczowie, gdzie rozmawiamy właśnie z pierwszoklasistami z tej placówki. Natomiast mówię tak, jak wcześniej powiedziałem, jeżeli chodzi o wrzesień, były to spotkania i na terenie gminy Secemin, Moskorzew, Chlewice, Krasocin oraz Kluczesko.